Dzień dobry, witam serdecznie. Jesteśmy świeżo po pokazie fragmentu kilkunastominutowego Doktora Strange'a, bo teraz się organizuje pokazy fragmentów filmu, który w praktyce był po prostu takim rozszerzonym trailerem w zasadzie.
Pokazy fragmentów, tak. 15-minutowym trailerem.
Jakbyście wzięli trailer i po prostu te scenki, które w trailerze widzicie kilkuminutowe, rozszerzyli do kilkunastosekundowe w zasadzie, rozszerzyli do kilku minut powiedzmy, to byście mieli mniej więcej dostali coś takiego.
Mniej więcej na sekwencję było kilka minut.
To trwało z 15 minut coś takiego.
15 minut dokładnie.
No i zobaczyliśmy sporo fajnych rzeczy, wbrew pozorom, mimo tego krótkiego czasu, które myślę, że nas nastawiły bardzo, bardzo pozytywnie do tego filmu. Jeśli tutaj mogę mówić za nas dwóch, to wypadło naprawdę, no, świetnie. Doctor Strange zapowiada się genialnie.
Największe widowisko Marvela prawdopodobnie.
Póki co wygląda naprawdę efektownie, bardzo komiksowo, w duchu tych komiksów ze Strange'a wczesnych.
Niesamowicie komiksowo. Steve Ditko po prostu na ekranie.
Ale nawet jeśli ktoś nie kojarzy postaci, nie kojarzy komiksów, to myślę, że to będzie coś innego na pewno w porównaniu do poprzednich filmów.
O, zdecydowanie.
Co zobaczyliśmy?
Zobaczyliśmy ułamek genezy Doktora Strange'a, czyli to, jak jest on wypadek i trochę charakteru jego przed, gość, który jest generalnie dupkiem, można powiedzieć, że dupkiem.
Wypadek. I Benedict Cumberbatch się świetnie sprawdza w graniu dupka.
I Benedict Cumberbatch świetnie sprawdza się jako dupek, który bierze tylko interesujące, a nie ważne przykłady, czyli ważniejsze kariera niż ratowanie życia.
Prawda?
Następnie zobaczyliśmy, to chyba był ten najlepszy moment po prostu całego, który wbił wszystkich w fotele, czyli zobaczyliśmy jego spotkanie z Ancient One.
Pierwszy taki.
Pierwsze spotkanie z Ancient One.
W momencie, kiedy sam bohater jeszcze nie wierzy w to, co widzi i że nie ma czegoś takiego jak
Nie ma magii, nie istnieje magia. I Ancient One przekonuje go, że jednak jest. I w tym momencie to było coś tak niesamowitego.
w bardzo widowiskowy sposób.
To było po prostu, jak mówią, tak zwane trippy, jakbyś zjadł jakieś porządne grzybki albo coś takiego i odleciał w tym momencie.
Właśnie nie wiem, czy widzieliście tę sekwencję, tutaj wam puszczę może ten z jednego ze spotów. Tutaj mieliśmy to wersji...
Ona była taka urywkowa.
Tak, tutaj wersję rozszerzoną, naprawdę wyglądającą jak najlepsze teledyski najbardziej kwasowych zespołów elektronicznych w historii.
Tu dostaliśmy tego parę minut. Kiedyś prawdopodobnie my dwaj możemy powiedzieć, że jak siedzieliśmy w kinie, ale założę się, że to była duża część sali, to po prostu siedzieliśmy z oczy rozszerzone, banany na gębach i tylko takie było, ile, po prostu to było dokładnie takie kwasowe teledyski, które przechodzą jedno przez drugie. Jakieś kolory, które się zmieniają, światy się zderzają, po prostu.
Tak, macie, ale to było bardzo różnorodne, w sensie były i jakieś takie kalejdoskopowe efekty, i coś, co wyglądało jak przestrzeń kosmiczna, i takie bardzo psychodeliczne efekty typu ręka Strange'a, z której z palców wyrastały kolejne dłonie, a potem kolejne.
I Cancerverse. Kolejne ręce, kolejne dłonie, tak, i robiło się z tego jakieś drzewo, które robiło jego twarz, a potem z tego robiło, potem oko, które się zrobiło, wpadał mały Strange, który przechodził dalej.
W sensie, jeśli się obawialiście, że po tych, powiedzmy, trailerach, że efekty we Strange'u będą na dłuższą metę przewidywalne czy nudne, że będą po prostu incepcją, powtórzeniem z tego, nie martwcie się o to, są bardzo różne.
Incepcją. Nie. Tak, to był tylko...
Bardzo kreatywne.
To jak w trailerach pokazywali fragmenty Incepcji, To jest taki mikrofragmencik tego, co widzieliśmy w tym nawet tych 15 minutach. Wchodzenie w te światy, po prostu mówię, Cancerverse, który pokazany, zrobiony z jakiejś takiej żywej tkanki uniwersum, czy jakieś krystaliczne, przechodzące jedno z drugiego, jedno z drugiego, po prostu to wszyscy się tak oniemiali. Chyba najlepszym podsumowaniem tego było to, że kiedy te 15 minut się skończyło, na sali panowała kompletna cisza po prostu. Wszyscy siedzieli w takim osłupieniu, takim oniemieniu i może jeszcze coś zobaczymy, bo to było naprawdę niesamowite.
No wszyscy czekali, że może jeszcze coś pójdzie dalej, bo wszyscy się wkręcili bardzo. Co jeszcze było fajne? Wong był zajebisty.
Zobaczyliśmy Wonga i relację z Doktorem Strange'em. Jak pewnie wiecie, zmieniono trochę tą relację w komiksie, to jest jego sługa.
Wong jest kung fu bibliotekarzem.
A tu jest kung fu bibliotekarzem i jest takim naprawdę twardzielem. Ale jednocześnie potrafi Strange'owi dociąć słownie nawet, co jest interesujące, więc myślę, że
Był świetny dowcip z tym, że Wong, w sensie po prostu Wong, tak jak Adele.
po prostu Wong, tak. Ale też z drugiej strony Wong potrafił się odciąć, kiedy Strange powiedział, że wszyscy uważali mnie, że jestem zabawny, na co Wong odpowiada i wszyscy na pewno dla ciebie pracowali. Więc to jest Wong, ale oczywiście mówi to z absolutnie taką kamienną twarzą, bez najmniejszej emocji, co jest niesamowite.
Oczywiście, oczywiście.
Tilda Swinton jako Ancient One.
Tilda Swinton wypada świetnie.
Super po prostu.
Chiwetel Ejiofor wygląda świetnie jako Baron Mordo. Jako ten... On jest takim trochę... Przy tych krótkich fragmentach on wygląda jak taki właśnie jedyny rozsądny człowiek w okolicy.
Taki trochę mentor, ale jednocześnie chyba przyjaciel Strange'a, który z nim biegnie. Co mnie bardzo ucieszyło, to prawdopodobnie relacja pomiędzy Strange'em a jego, uwaga, peleryną. Prawdopodobnie, jeżeli ktokolwiek śledzi run obecny Dana Slotta i ten z Marvel Now również Silver Surfera, tam zmieniono właśnie relację pomiędzy nim a jego deską, która jest świadomym obiektem, można powiedzieć. I to wszystko wskazuje na to, że peleryna Strange'a również będzie świadomym obiektem, będzie go lubiła lub nie, może się na niego nawet obrazić.
No.
I szczególnie jest scena, kiedy on spada ze schodów, wypycha go postać, którą gra Mads Mikkelsen i on spada i za nim natychmiast skacze jego peleryna, po czym on, ponieważ jest to peleryna lewitacji, on wznosi się na niej i zaczyna tworzyć swój kung fu czar. No właśnie, kung fu czary, no to jest...
No właśnie, to jest rzecz, która się rzuciła w oczy, że sekwencje akcji w tym filmie wyglądają właśnie jak w filmach kung fu. Tyle, że z magią, bo czemu nie?
Tak.
Więc wygląda to bardzo efektownie.
Widzimy, jak Tilda Swinton tworzy jakieś dwie tarcze na rękach, potem zaczyna nimi walczyć po prostu w sposób, mówiąc.
Tak, jest to jak wyciąga ten bicz w ogóle i albo cofa czas i tak dalej.
O, cofnięcie czasu było rewelacyjne.
Była świetna sekwencja z tym, jak biegną przez miasto, uciekają do jakiegoś portalu i w tym czasie bohater Madsa Mikkelsena przekręca grawitację.
Grawitację i nagle bohaterowie zaczynają spadać na ściany bloków albo na pewien autobus. Nie będziemy spoilować, kto się w nim znajduje, ale ktoś tam jest.
Tak.
Generalnie no, wygląda to bardzo efektownie i bardzo tak kreatywnie. W sensie widać, że się bawią tym konceptem.
Naprawdę, naprawdę jest po prostu wkręcony i to naprawdę nie mylcie tego z Incepcją i tymi zamykającymi się blokami. To jest tylko czubek góry lodowej. Jeżeli te 15 minut coś nam mówi.
To jest coś, co myślę pokazali w trailerach, żeby właśnie może zainteresować ludzi, którzy widzieli Incepcję i tyle.
Jeżeli te 15 minut jest jakkolwiek miarodajne, to to jest naprawdę tylko kawałeczek. Moment ze zmianą grawitacji, czy no przede wszystkim tymi wszystkimi podróżami przez wymiary jest tak niesamowity.
Wygląda jak po prostu jakby to Steve Ditko rysował na storyboardach.
Tak.
Także no, jeśli coś...
Coś biorąc.
No, <laughs> coś biorąc, tak.
<laughs>
W każdym razie te 15 minut sprawiło, że to jest aktualnie przez mnie najbardziej oczekiwany film Marvela w historii.
Ja jestem wręcz przekonany, że to będzie najbardziej widowiskowy.
Więc...
W ogóle idźcie do IMAXu.
O, to koniecznie. To wygląda na film, który trzeba zobaczyć w IMAXie.
Mieliśmy ten pokaz w IMAXie. <clears throat> Nie jestem fanem 3D, naprawdę.
Chyba że powiedzmy, możecie fizycznie na to źle zareagować, bo to jest bardzo takie...
Tak, może się zacząć kręcić w głowie.
Łatwo stracić równowagę po prostu. Jeśli macie problemy z błędnikiem, może być problem, to takie ostrzeżenie, ale jeśli nie, to IMAX.
Natomiast jeśli nie... Ja nie jestem fanem 3D, wolę chodzić na filmy 2D. Na Strange'a od początku czułem, że warto się wybrać na 3D po tym pokazie w IMAXie.
Prawda.
Koniecznie do IMAXu. To jest wrażenia...
Zdecydowanie.
Mówię, uważam, że to będzie najbardziej widowiskowy film w historii Marvela. I to widzieliśmy Avengers, Civil War i świetną scenę na lotnisku. Widzieliśmy Guardians of the Galaxy i starcia w kosmosie.
Ale to nie da rady porównać z tym, co widzieliśmy w tym krótkim fragmencie.
To jest zupełnie inny poziom. Po prostu inny poziom.
Dobra, także myślę, że na tym możemy naszą tutaj krótką opinię po obejrzeniu tego 15-minutowego fragmentu zakończyć. No, zrobiło gigantyczne wrażenie i jeśli miałbym określić, czy mnie to zachęciło do obejrzenia filmu, no to ja bym go mógł oglądać teraz, tutaj i już teraz.
Ja bym chciał oglądać już tutaj. Ja siedziałem i tak, no nie wiem, może już, może popuściliby nam coś więcej.
No mówię, skończyło się i była taka gigantyczna cisza, wszyscy tak siedzieli w fotelach i tak, może jeszcze coś puszczą, nie?
To było tak wkręcające, tak coś innego niż to cokolwiek, co widzieliśmy w Marvelu.
A to był w zasadzie rozszerzony trailer po prostu, no.
I jeszcze sobie jaraliśmy się do tej pory tymi trailerami i fakt, że puścili nam parę scen więcej na dobrą sprawę. I one były nam jeszcze w stanie podnieść, i to nie trochę podnieść, a masakrycznie podnieść oczekiwania, to ja nawet sobie nie mogę wyobrazić, jaki będzie cały film.
No.
Widzieliśmy też właśnie trochę elementów humorystycznych, takich
Sporo dowcipów było, ale myślę, że one wszystkie były bardzo organiczne.
pisane w kontekst, rozwijające bohaterów.
Były zabawne, nie były wymuszone na pewno.
To nie było coś, co ej, rzućmy teraz dowcipem. To rozwija bohaterów jednocześnie. Nie każdy bohater jest zabawny.
Zresztą, no, sam Stephen Strange ma poczucie humoru, tak? Takie ironiczne bardzo, nie?
Stephen Strange tak, a z drugiej strony mamy Wonga, który w sumie on też ma on ma także poczucie humoru, ale właśnie specyficzne i to działa, to naprawdę działa.
Dry humor bardzo, tak. To jest oddane bardzo, bardzo dobrze. Także słabo, bajeczka Marvela kolejna, masa kolorów, słabiutko, dowcipy niestety, także nie tak dobre jak Batman v Superman.
Dużo kolorów, strasznie dużo kolorów. Dużo humoru, ale przekolorowane, jak dla dzieci trochę.
Także nie polecamy.
Nie.
Dobra, jesteśmy w pubie Spiskowcy Rozkoszy, także wybaczcie, jeśli dźwięk nie jest najlepszy i wideo nie jest najlepsze, ale chcieliśmy się tak jak bardzo na świeżo, tak, na świeżo, bardzo tak powiedzmy emocjonalnie podzielić naszymi wrażeniami.
No. Tak zaraz po wyjściu z kina.
Także premiera już niedługo, pod koniec miesiąca 26, coś takiego.
Nie możemy się absolutnie nie możemy się doczekać do 26.
Jak łaskawie zostaniemy obdarowani jakimiś może wejściówkami na pokaz prasowy, to będzie wcześniej recenzję, ale ja jestem gotów po prostu zaraz po seansie coś kręcić, bo ten film się zapowiada genialnie.
Powiemy coś więcej.
Także
Jak przejdą ci zawroty głowy?
to po wyjściu z kina jakoś sobie poradzimy.
<laughs>
Także no, warto czekać. Wydaje mi się, że warto czekać.
Absolutnie. Niesamowite wrażenie, po prostu nie spodziewałem się czegoś, ale dostałem jeszcze więcej tego, czego chciałem, więc absolutnie full zaufania.
Tak, prawda. Warto było się telepać przez całą Warszawę czasami, <laughs> żeby zobaczyć 15 minut rozszerzonego trailera.
Na te 15 minut. Tak, i jeżeli myślicie, że w trailerach tych takich zwykłych zobaczyliście skalę tych efektów, to jeszcze nic nie widzieliście.
No, także polecamy. U mnie na blogu jest tekst o tym, czego się spodziewać po tym filmie, także zapraszam, będzie podlinkowany. Z kolei Oskar planuje nagrać jakiś film przed premierą o samym Strange'u, tak?
Niedługo będę mówił o tym, kim jest Doctor Strange, tak, jakie są jego relacje z innymi postaciami, jakich miał przeciwników. To jest moje standardowe streszczenie postaci, że tak powiem.
Także zapraszamy. Jeszcze krótko pewnie pomówimy o tym w Comics Weekly, o naszych oczekiwaniach. I w tym momencie się żegnamy. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć wam.